Sensu inwestować w bardzo drogie kliknięcia, te, które pokazywałem na samym początku, ale wydaje mi się, że można zainwestować w kampanie zasięgowe właśnie w sieci partnerskiej, docierając do branży eventowej, no po to tylko, żeby gdzieś tam cały czas być w świadomości tych ludzi i pokazywać im się, że jesteśmy. Natomiast faktycznie trzeba to traktować jako kampanię wspierającą.
Mhm. Na ile reklama na słowa, sala konferencyjna, ma odzwierciedlenie w realnych zapytaniach późniejszych zdobytych klientach MICE? Czy nie są to pieniądze wydawane na darmo? Przecież duże obiekty są przez wszystkich znane.
Tak, oczywiście duże obiekty są przez wszystkich znane, ale moje doświadczenie jest takie, że duże obiekty też mają bardzo duże obiekty mają duży problem z pozyskiwaniem tego typu gości, albo chciałyby mieć ich więcej. Tak, pytanie było już o mierzenie tych działań.
Mhm.
Oczywiście nie jest to proste. Ja najczęściej koncentruję się na tym, żeby to były kliknięcia, które charakteryzują się dobrą jakością ruchu, który później odbywa się na stronie i Google Analytics chociażby pozwala przyglądać się każdemu kliknięciu osobno i patrzeć, co ta osoba robiła na stronie. Oczywiście zgadzam się, nie jest to łatwe cały czas. Natomiast ja współpracuję z kilkoma klientami stale i to są nierzadko takie typowo konferencyjne obiekty, w tym duże obiekty. Oni są absolutnie przekonani, że to ma sens, bo faktycznie kiedy ta inwestycja jest trochę większa, to tych zapytań również, te zapytania się również pojawiają. To bez dwóch zdań. Ale to jest też szeroki temat, w jaki sposób to badać, bo oczywiście możemy badać ilość kliknięć w adres mailowy. To wszystko jest do zrobienia, ale nie wiem, czy teraz jest czas na to, żeby o tym porozmawiać.
Koszty kosztami, ale czy się zwraca? Pokazywałeś tutaj przykłady, gdzie per kliknięcie to jest 45 czy 50 zł.
Nie, oczywiście. Ja tutaj, tak jak powiedziałem na samym początku, chciałem pokazać Państwu drastyczny przykład kosztów za kliknięcie i powiedziałem tą historię z prezesem, który chciał być po prostu tym potentatem.
Ale wiesz, słuchaj, no pytanie, czy to jest drastyczne, czy to jest dużo, bo jeżeli miałbym wydawać per kliknięcie 50 zł, ale z co 10 kliknięć ja mam biznes, to to nie są duże pieniądze.
Mhm. Mhm. Tak. Tak, to jest argument, którym posługują się na przykład przedstawiciele handlowi serwisów konferencyjnych. Pewnie mieli Państwo z nimi, mają Państwo z nimi regularnie kontakt. I oni właśnie stosują ten argument, że okej, płacą Państwo 1500 zł za abonament w ciągu roku, ale wystarczy jeden klient i to już się Państwu zwraca. Również ten argument można zastosować oczywiście w tym konkretnym przypadku. Natomiast tak jak mówię, okej, no 45 zł jak najbardziej mogłoby się przełożyć, ale ja sobie też zdaję sprawę i mam świadomość tego, jak ograniczone są budżety nasze marketingowe i w tym trzeba zmieścić jeszcze te wszystkie majówki, niskie, niskie terminy, wesela i tak dalej, i tak dalej. Jest bardzo dużo różnych segmentów, więc to nie jest takie proste, żeby te kliknięcia gdzieś tam zmieścić i nie jesteśmy w stanie z tym walczyć. Aczkolwiek tak, jeżeli obiekt ma środki i ma możliwości, to zazwyczaj na tym korzysta faktycznie.
Mhm. Czy da się rozpoznać, czy adres mailowy jest adresem Gmail?
Chyba tylko po domenie.
Tak, to jest najprostszy sposób.
Nie ma takiej opcji, żeby przypiąć do usługi Gmaila inny adres.
Jest tak. Jest opcja taka, aby założyć sobie tak zwane konto biznesowe i faktycznie są firmy, które swoje własne domeny po małpce, które nie mają Gmaila, obsługują również za pomocą systemu Gmail. Jest to możliwe?
Czy da się rozpoznać wtedy takie adresy, czy zupełnie nie?
A w jaki sposób, a dlaczego mielibyśmy rozpoznawać, czy to jest Gmail?
No jeżeli chcę robić kampanię Gmail.
No to one i tak trafią do tych osób.
Tylko że to jest konto...
Tak, one trafią do tych osób poprzez ten system, więc generalnie my nie musimy tutaj się zastanawiać nad tym, czy to jest Gmail, czy nie. Jeżeli faktycznie taki adres jest obsługiwany przez tą platformę, to nasza reklama do tej osoby dotrze. I te osoby faktycznie bardzo chętnie otwierają te maile. Także to jest też ciekawe.
Jasne. Wyczerpały się pytania w wersji elektronicznej. Czy ktoś chciałby jeszcze z Państwa zadać pytanie?
Nie? Tak. Dziękujemy.
Nie? Wyrobiliśmy się w czasie idealnie. Krzysztof, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu. Dzięki wielkie przede wszystkim. Dzięki.
Rational jest liderem rynkowym i technologicznym, produkującym m.in. urządzenia konwekcyjno-parowe. Dzięki innowacyjnym rozwiązaniom nasze urządzenia dedykowane są do hoteli, restauracji, piekarni, stacji paliw i sklepów spożywczych.
Sponsorem strategicznym Hotel Meeting jest First Data Polcard, twórca i dostawca innowacyjnych i bezpiecznych rozwiązań płatniczych dla hoteli. Zapraszamy na stronę www.polcard.pl. Harmony Polish Hotels. Integrujemy i wspieramy polskie hotele niezależne. Dołącz do nas i zacznij korzystać. www.harmonyhotels.pl.
To była audycja pierwszego na świecie radia Horeca. Znajdziesz nas na www.horecabc.pl.